Całe życie poświęciłam na trenowanie i od małego w sumie jestem związana ze sportem, głównie ze sztukami walki. Wierzę w coś takiego jak siła przyciągania i jakiś czas temu mówiłam zresztą mojej Adze, że strasznie chciałabym jeszcze spróbować swoich sił w jakichś walkach. Może już nie taekwondo, może coś innego, to brakuje, bo to jest po prostu adrenalina.
Karolina w 100% wykonuje swoje zadania treningowe. Jest bardzo sumienną zawodniczką. Oczywiście wszystko jest jej wyjaśniane, żeby to jej się wszystko ładnie przegryzło w głowie, ale jest bardzo upartą i zawziętą dziewczyną. Nie odstępuje na krok żadnemu chłopakowi.
Mój trener Antek nie daje mi ani chwili wytchnienia. Przygotowujemy się niemalże 7 dni w tygodniu, po 2 jednostki treningowe, więc myślę, że w zasadzie nie da się więcej, dlatego że to są naprawdę trudne treningi, bardzo wycieńczające. Robię 100% tego, ile mogę zrobić, także czuję się dobrze przygotowana i idę po wygraną.
Cały czas szukam siebie. Szukam tego sportu, w którym mogę się spełniać. Na początku podobała mi się stójka, jednak gdy zaczęło się wprowadzać więcej tych treningów parterowych, myślę, że tym bardziej teraz w tej walce może więcej zdziałać trochę moja masa ciała w parterze.
No MMA to jest zupełnie coś innego. Ja czuję, że się na każdym treningu czegoś uczę, tak jakbym wróciła na studia. To jest po prostu mnóstwo teorii, mnóstwo nowej wiedzy, którą muszę przyswoić.
O przeciwniczce wiem tyle, że jest niższa ode mnie, lżejsza. Wiem, że ma dziewczynę. <laughs> Więc myślę, że się poprzytulamy w parterze.
My z moją narzeczoną Agnieszką generalnie bardzo się wspieramy w różnych rzeczach i dużo podejmujemy się takich wyzwań zawodowych. Teraz ja mam największe wyzwanie właśnie związane z walką w klatce i Aga stanowi chyba dla mnie największe wsparcie, bo jest ze mną na co dzień, musi znosić to, że wracam wieczorami do domu, że nie ma mnie całymi dniami tak naprawdę, bo ciągle trenuję. Wspiera mnie, chodzi ze mną nawet na treningi. Ostatnio sobie ćwiczyłam na niej technikę w parterze i różne rzeczy, których nauczył mnie Antek.
Jako studentka Wydziału Prawa staram się rozwiązywać wszystkie konflikty legalnie, ale gdy jest taka możliwość użycia siły, tym bardziej w klatce, podczas walki, chętnie z niej skorzystam.
Patrycja, na Instagramie widzę, że już jesteś gotowa, nowe sprzęty, nowe gadżety, ale pamiętaj, że w klatce gadżety ci się nie przydadzą, liczą się umiejętności. Ja ostro trenuję i zobaczymy, co się bardziej przyda.
Druga gala FFF już w sobotę, 21 grudnia w Zielonej Górze.